Cześć, to jest kanał poświęcony korepetycjom z biologii i z chemii. Temat dzisiejszego nagrania to cykl lityczny i cykl lizogeniczny wirusów. Zanim przejdę do tematu, zachęcam Cię do subskrypcji wszystkich moich kanałów. Linki znajdują się właśnie teraz na ekranie oraz w opisie tego wideo. Na tym krótkim wideo omówię dwa podstawowe typy cykli infekcyjnych bakteriofagów, czyli cykl lityczny oraz cykl lizogenny, inaczej nazywany lizogenicznym. Czym są bakteriofagi? Bakteriofagi są to wirusy infekujące bakterie. Oznacza to inaczej, że są to wirusy, których naturalnymi gospodarzami są bakterie. Skrótowo określa się je mianem fagów, co z greckiego oznacza jeść. Zatem łatwo jest zapamiętać nazwę bakteriofag, ponieważ sam fag oznacza taki, który je, czyli jeść, natomiast bakteria, skrót bakterio, czyli je bakterie, więc w ten sposób możesz to łatwo zapamiętać. Oczywiście to, co teraz powiedziałam, jest bardzo w cudzysłowie, więc tego nie pisz na żadnym egzaminie, ale tak możesz to łatwo zapamiętać. Fagi są zdolne do zainfekowania trylionów bakterii dziennie. Budowa bakteriofaga. Wirusy mają różne kształty. Bakteriofag ma formę bryłowo-spiralną, co oznacza, że jest on zbudowany z wielościennej główki, takiej bryłowej, i ogonka spiralnego zaopatrzonego w białkowe włókna. Materiałem genetycznym faga jest DNA. Jeśli chcesz wysłuchać całego nagrania na temat wirusów, to pojawiło się ono już dawno temu na tym kanale. Link zamieszczam teraz na ekranie oraz oczywiście w opisie tego filmu. Tak jak wspominałam wcześniej, na dzisiejszym nagraniu omówię dwa podstawowe typy cykli infekcyjnych, czyli cykl lityczny i cykl lizogenny. Czym jest cykl infekcyjny? Jest to cykl życiowy wirusa, podczas którego dochodzi do zakażenia. Jest to cykl reprodukcyjny. Wirusy nie rozmnażają się, tylko namnażają. Cykle infekcyjne wirusów zwierzęcych przypominają cykle infekcyjne bakteriofagów, ale są między nimi istotne różnice i o tym będę mówić na kolejnym nagraniu. Dzisiejsze całe nagranie poświęcone jest cyklom infekcyjnym bakteriofagów. Zanim przejdę do właściwego omówienia obu cykli infekcyjnych bakteriofagów, na początek kilka ważnych pojęć. Prowirus. Prowirus jest to forma występowania wirusa w komórce gospodarza. Materiał genetyczny tego wirusa jest wbudowany do genomu komórki gospodarza i w efekcie wbudowania tego materiału komórka przechodzi w stan lizogenii. Lizogenia, inaczej cykl lizogenny, o którym będę mówić dokładnie za chwilę, jest to jeden z możliwych wyników zakażenia bakterii bakteriofagiem łagodnym lub umiarkowanym.
Gdy ten materiał genetyczny ulega integracji z chromosomem bakterii i w postaci profaga jest powielany w cyklach replikacyjnych chromosomu gospodarza oraz przekazywany do komórek potomnych. Profag jest to nieczynna postać bakteriofaga. W przypadku wirusów bakteryjnych profag jest tym samym co prowirus. Profag jest to forma charakterystyczna dla lizogenicznego cyklu życiowego, czyli lizogenii, tak zwanych bakteriofagów łagodnych. Profagi są materiałem genetycznym fagów wbudowanym do genomu bakterii, replikującym się wraz z nim i przekazywanym komórkom potomnym. Co to oznacza? Profag jest nieczynną postacią bakteriofaga, czyli jest to bakteriofag w uśpieniu. Można nazwać, że on jest niezjadliwy, więc on nie niszczy komórki gospodarza, czyli bakterii. Materiał genetyczny profaga, czyli tej nieczynnej postaci bakteriofaga, on jest wbudowany do materiału genetycznego komórki bakteryjnej i ten materiał genetyczny jest przekazywany komórkom bakteryjnym potomnym. Jest to cykl lizogenny wirusa, czyli jest to cykl wirusa, który jest niezjadliwy, łagodny lub umiarkowany. I w efekcie tego cyklu nie dochodzi do uszkodzenia komórki gospodarza, czyli komórki bakteryjnej. Jeżeli mówimy o wirusach bakteryjnych, czyli bakteriofagach, w skrócie fagach, to prowirus jest tym samym co profag. Profag jest to nieczynna postać bakteriofaga, natomiast prowirus jest to nieczynna postać każdego wirusa, więc jeżeli mamy wirusy bakteryjne, to profag jest równy prowirusowi. Podsumowując, jeżeli mamy cykl lizogenny, inaczej lizogenię, tutaj dochodzi do integracji materiału genetycznego bakteriofaga z chromosomem bakterii i w postaci profaga jest ten materiał genetyczny wirusa powielany w cyklach replikacyjnych chromosomu gospodarza, czyli chromosomu bakteryjnego oraz przekazywany do komórek potomnych. Lizogenia jest cyklem wirusów, w którym właśnie dochodzi do kopiowania materiału genetycznego wirusa wraz z materiałem genetycznym bakterii. Natomiast profag jest tym materiałem genetycznym, który pochodzi od bakteriofaga, czyli od tego wirusa bakteryjnego i on jest wbudowany do genomu bakterii i replikuje się wraz z genomem bakterii i jest przekazywany komórkom potomnym w trakcie cyklu lizogennego. Wiremia. Wiremia jest to obecność wirusów we krwi organizmów żywych.
Latencja wirusa jest to stan lub okres, w którym kompletne kopie wirusowej informacji genetycznej utrzymują się w zakażonej komórce gospodarza, ale nie zachodzi ciągła produkcja zakaźnych cząstek wirusa. Jest to zakażenie latentne, utajone. Kiedy następuje reaktywacja ze stanu latencji? Do czynników reaktywacyjnych zaliczamy bodźce termiczne, bodźce psychiczne, bodźce fizyczne, bodźce hormonalne oraz bodźce zakaźne. Zakażenie wtórne, czyli reinfekcja, jest to ponowne zainfekowanie tym samym patogenem. Ma to miejsce na przykład w przypadku wirusa opryszczki, czyli HSV, który to wirus zostaje w komórce przez całe życie, natomiast daje on okresowo objawy, które są przerywane okresami latencji, czyli okresy, w których wirus daje objawy chorobowe, są przerywane okresami, w których kompletne kopie wirusowej informacji genetycznej utrzymują się w zakażonej komórce gospodarza, natomiast nie zachodzi ciągła produkcja zakaźnych cząsteczek wirusa. W przypadku wirusa opryszczki mamy zatem okres latencji, następnie kolejne zakażenie, znowu okres latencji i tak co jakiś czas. Jeżeli dojdzie właśnie do pojawienia się jakichś czynników reaktywacyjnych, o których tutaj mówiłam, takich jak na przykład bodźce psychiczne, bodźce hormonalne, bodźce zakaźne, czyli na przykład osłabienie organizmu przez inną infekcję, to wtedy natychmiast pojawia się również wtórne zakażenie, czyli reinfekcja wirusem opryszczki. Aby zakażenie wirusowe uznać za latentne, muszą zostać spełnione dwa warunki. Po pierwsze, musi być ono trwałe, czyli utrzymane mimo odpowiedzi ze strony układu odpornościowego nosiciela, czyli gospodarza, oraz niesprzyjającego środowiska komórki, a po drugie musi być ono odwracalne, to znaczy w sprzyjających okolicznościach dochodzi do reaktywacji wirusa i pełnej ekspresji jego genów. Profag, czyli nieczynna postać bakteriofaga, w stanie lizogenii nie wywołuje objawów choroby, ale przechodzi on podczas podziałów do komórek potomnych gospodarza. Jest to bardzo dobry sposób na rozprzestrzenianie się tego wirusa, nie wyniszczając jednocześnie swojego żywiciela. Jednak pod wpływem zmiany warunków prowirusy, czyli profagi, bo mówimy tutaj o wirusach bakteryjnych, mogą się uaktywnić i wywołać objawy choroby. Wirusy są to czynniki zakaźne, które infekują różne organizmy żywe i różne elementy budowy tych organizmów. Na przykład komórki nerwowe są atakowane przez wirus HSV1 i HSV2, są to wirusy opryszczki, oraz HHV3, jest to wirus ospy wietrznej i półpaśca. Natomiast mogą być również atakowane limfocyty, limfocyty B są atakowane przez wirusa HHV4, czyli EBV, jest to wirus Epsteina i Barr, a limfocyty T są atakowane przez HHV5, czyli CMV, tak zwany cytomegalowirus, czyli wirus cytomegalii.
U bakteriofagów wyróżniamy dwa podstawowe typy cykli infekcyjnych. Jest to cykl lityczny i cykl lizogenny, inaczej nazywany lizogenicznym. Cykl lityczny, tutaj już na początku widzisz, jest w nazwie taki krzyżyk zamiast T. Otóż chciałam tutaj zaznaczyć to, że ten cykl prowadzi do śmierci komórki, czyli do lizy. W przypadku cyklu litycznego zainfekowana komórka zostaje zabita, a cykl ten kończy się lizą komórki bakteryjnej. Liza jest to rozpad komórek bakteryjnych, roślinnych lub zwierzęcych pod wpływem czynników litycznych uszkadzających ściany błony komórkowej, prowadzący do śmierci komórki i uwolnienia zawartości cytoplazmy do otoczenia. Czyli podsumowując, w przypadku cyklu litycznego dochodzi do lizy komórki, czyli możemy w cudzysłowie nad tą komórką bakteryjną postawić krzyżyk. Dlatego tutaj też umieściłam ten krzyżyk, ponieważ to doprowadza zawsze do śmierci komórki. Bez względu na to, czy jest to komórka bakteryjna, czy też inne komórki typu właśnie komórki roślinne czy zwierzęce, zawsze dochodzi tutaj do śmierci danej komórki. Drugi typ cykli infekcyjnych bakteriofagów to cykl lizogenny, inaczej lizogeniczny. W cyklu lizogennym dochodzi do replikacji genomu bakteriofaga bez niszczenia ani bez uszkodzenia komórki gospodarza, czyli bakterii. Dochodzi tutaj do integracji materiału genetycznego wirusa z genomem gospodarza. Czyli to, o czym wspominałam podczas omawiania pojęć, że materiał genetyczny wirusa, czyli bakteriofaga, ulega integracji z chromosomem bakterii i w postaci profaga, czyli nieczynnej postaci wirusa, jest powielany w cyklach replikacji chromosomu gospodarza i przekazywany komórkom potomnym. Materiał genetyczny faga może być przekazywany komórkom potomnym przy każdym kolejnym podziale komórkowym. Wirus może przebywać w zainfekowanej komórce, nie powodując żadnych objawów. Jest on wtedy w stanie utajenia, czyli latencji, jednocześnie jednak zachowuje zdolność do rozprzestrzeniania się. Ważna informacja jest taka, że profag może samorzutnie lub pod wpływem czynników zewnętrznych wejść w cykl lityczny i doprowadzić do zniszczenia komórki. Czyli te cykle one mogą występować naprzemiennie, czyli cykl lizogenny, inaczej lizogeniczny, zawsze może przejść w cykl lityczny, dlatego jest to niebezpieczne. Profag jest to nieczynna forma bakteriofaga, jest to forma charakterystyczna dla lizogenicznego cyklu życiowego. Profagi są materiałem genetycznym fagów, czyli bakteriofagów wbudowanym do genomu bakterii, replikującym się wraz z nim i przekazywanym komórkom potomnym.
Cykl lizogenny może samorzutnie lub pod wpływem różnych czynników przejść w cykl lityczny i doprowadzić do uszkodzenia i rozpadu komórki. Pierwsze dwa etapy, czyli adsorpcja i penetracja, są wspólne zarówno dla cyklu lizogennego, jak i cyklu litycznego. Adsorpcja polega na tym, że fag, czyli bakteriofag, rozpoznaje właściwą bakterię, czyli swojego gospodarza, dzięki włóknom ogonka i przyczepia się do receptorów na powierzchni bakterii za pomocą płytki adhezyjnej. Bakteriofag składa się z trzech zasadniczych elementów. Po angielsku jest to głowa, kołnierz oraz ogon. Natomiast my na język polski przetłumaczamy to jako główka, kołnierzyk i ogonek. Główka jest wielościenna i zawiera w sobie materiał genetyczny w postaci DNA. Następnie pod główką mamy kołnierzyk z włókienkami, a na końcu ogonek zaopatrzony w białkowe włókna. Powracając do adsorpcji, mamy bakteriofaga, który rozpoznaje właściwą bakterię dzięki włóknom znajdującym się na ogonku i następnie przyczepia się do receptorów na powierzchni tej bakterii za pomocą płytki adhezyjnej. Po adsorpcji dochodzi do penetracji, czyli wnikania. Jest to w cudzysłowie wstrzyknięcie do wnętrza komórki kwasu nukleinowego bakteriofaga, przy czym kapsyd zostaje na zewnątrz i rozpada się. Penetracja, czyli wstrzyknięcie do wnętrza bakterii kwasu nukleinowego bakteriofaga wygląda w ten sposób. Jeżeli mamy bakteriofaga, który nie jest przyczepiony do komórki bakteryjnej, to składa się z główki, kołnierzyka i ogonka, które mają określone proporcje. W główce znajduje się materiał genetyczny w postaci DNA, natomiast wszystko jest otoczone kapsydem. Natomiast w przypadku przyczepienia się wirusa do komórki bakteryjnej, zwróć uwagę, że ogonek ulega znacznemu skurczeniu, natomiast materiał genetyczny zostaje jakby wstrzyknięty do komórki bakteryjnej i tutaj ten materiał genetyczny, który początkowo był w główce, on tutaj z tym rdzeniem przechodzi do samej komórki bakteryjnej, natomiast kapsyd zostaje na zewnątrz, czyli kapsyd wirusa, ta otoczka białkowa zostaje na zewnątrz. Adsorpcja i penetracja są to dwa pierwsze etapy cyklu infekcyjnego bakteriofaga, które są charakterystyczne zarówno dla cyklu lizogenicznego, jak i cyklu litycznego. Jeżeli mamy do czynienia z cyklem lizogenicznym, inaczej cyklem lizogennym wirusa, to kolejnym trzecim etapem po adsorpcji i penetracji jest integracja. Integracja, czyli wbudowanie DNA wirusa w genom komórki bakteryjnej i w efekcie tego powstaje profag, czyli nieczynny wirusowy DNA w połączeniu z bakteryjnym DNA.
Profag jest zatem nieczynną postacią bakteriofaga. Jest to materiał genetyczny bakteriofaga, który jest wbudowany do genomu bakterii i replikuje się z nim i jest przekazywany potomnym komórkom bakteryjnym. Czyli te nowe komórki bakteryjne, które powstaną, one będą miały zarówno swój taki, można powiedzieć w cudzysłowie, rodowy materiał genetyczny bakteryjny, ale wzbogacony o profaga, czyli o ten materiał genetyczny wirusa. Czwartym i ostatnim etapem cyklu lizogenicznego jest replikacja. Polega ona na tym, że zintegrowany profag replikuje razem z bakteryjnym DNA. Komórka bakteryjna żyje i rozmnaża się, czyli dzieli, przekazując kolejnym pokoleniom bakterii bakteryjny materiał genetyczny wzbogacony o materiał genetyczny wirusa. Cykl lizogeniczny bakteriofaga jest to łagodny przebieg infekcji wirusowej, natomiast mamy też cykl lityczny, czyli ten cykl, który doprowadza do śmierci komórki bakteryjnej, czyli komórki gospodarza. I w przypadku cyklu litycznego po dwóch pierwszych etapach wspólnych dla obu cykli, czyli adsorpcji i penetracji, następuje trzeci etap, czyli eklipsa. Eklipsa polega na translacji, czyli syntezie białek wirusa i replikacji kwasu nukleinowego. Bakteryjny DNA zostaje zdegradowany, a replikacji ulega DNA faga. Po eklipsie mamy etap czwarty, czyli składanie. Jak sama nazwa mówi, nowo zsyntetyzowane białka wirusa i cząsteczki jego kwasu nukleinowego łączą się, czyli składają samorzutnie w kompletne nowe cząsteczki wirusa. Etap piąty cyklu litycznego to uwalnianie. Komórka bakteryjna ulega tutaj rozpadowi, czyli lizie. W efekcie nowo powstałe bakteriofagi są uwalniane do środowiska. Ostatni etap cyklu litycznego to infekcja kolejnych komórek bakteryjnych przez nowo powstałe bakteriofagi. Podsumowując, wyróżniamy dwa typy cykli infekcyjnych bakteriofagów. Jest to cykl lityczny oraz cykl lizogeniczny. Cykl lizogeniczny jest to przebieg łagodny infekcji wirusowej, natomiast cykl lityczny jest to przebieg ostry. Cykl lizogenny prowadzi do powstawania nowych komórek bakteryjnych z tak zwanym profagiem, czyli z tym materiałem genetycznym wirusa. Natomiast cykl lityczny doprowadza szybko do śmierci komórki bakteryjnej. Czyli komórka bakteryjna w przypadku cyklu litycznego jest tylko po to, aby wyprodukować nowe wirusy, po czym ulega ona lizie, czyli rozpadowi. Cykl lizogenny może przejść w cykl lityczny, czyli taka pozornie łagodna infekcja wirusowa może przekształcić się w infekcję śmiertelną.
Na koniec w ramach sprawdzenia zadanie przyporządkuj elementy budowy bakteriofaga do funkcji, jakie pełnią. Mamy elementy budowy takie jak ligaza, kapsyd, kurczliwa pochewka ogonka oraz włókienka ogonka i płytka adhezyjna. Włókienka ogonka znajdują się tutaj. Tutaj mamy płytkę adhezyjną, inaczej płytkę podstawową wraz z haczykami. Ligaza jest to enzym i on umożliwia integrację DNA fagowego z chromosomem bakterii. Drugi element jest to kapsyd. I kapsyd on chroni DNA przed czynnikami zewnętrznymi. Następnie mamy kurczliwa pochewka ogonka i ona pozwala na wstrzyknięcie DNA fagowego do wnętrza komórki. Kurczliwa pochewka ogonka wygląda w ten sposób, czyli zobacz, zanim dochodzi do wstrzyknięcia materiału wirusa do komórki bakteryjnej, to ogonek wygląda w ten sposób, natomiast tutaj zaczyna się kurczyć. I ta kurczliwa pochewka ogonka pozwala na wstrzyknięcie DNA fagowego do wnętrza komórki. Ostatnie to włókienka ogonka i płytka adhezyjna, które umożliwiają adsorpcję na powierzchni komórki bakterii. Płytka adhezyjna jest to taka płytka, która umożliwia przyczepienie się do czegoś, czyli adhezję. Zatem to są wszystkie odpowiedzi, czyli ligaza, odpowiedź druga, kapsyd, odpowiedź pierwsza, kurczliwa pochewka ogonka, odpowiedź czwarta oraz włókienka ogonka i płytka adhezyjna, odpowiedź trzecia. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, wszystkich moich kanałów i zapraszam po kolejne wideo.